Bardzo, bardzo was przepraszam. No, nie zrobiłem tego, co obiecałem. A może tak później, za, za w nowym roku dojdzie nowa seria, bo ta seria już trwała. Ale no nie nagrały się wszystkie odcinki, które nagrywałem. Nie, no w sumie się nagrały, ale YouTube je zbanował, więc ich nie zobaczycie. Bo tam przeklinałem i tak dalej. On ma już prawie dwieście dni ten świat. Mam z pięć artefaktów, gra tam sto osób. Jak Mantis na Rumie ich pewnie znacie, no bo wiecie. Dobra, słuchajcie, po prostu tyle. No, nie zrobiłem tej serii. Kiedy będzie na przykład nowy rok, to mogę zrobić nową serię. Kiedy będzie dosłownie jakiś nowy świat fan... nie fantazji, po prostu mega nowy świat, mega ładny zrobię. Wszystko spróbuję ogarnąć. Naprawdę musicie na to czekać. Przepraszam, że tego naprawdę nie zrobiłem. No chciałbym, ale nie mogę właśnie. Więc powiedział, że takie odcinki nie pozwala, no bo przed terminem właśnie tego końca zawsze ja przeklinałem. No i był koniec tego. <laughs> No i za to mi ten no, zbanowali te tu, bo tam było mnóstwo krwi i tak dalej. Przepraszam, czy kanał dalej będzie? Nie wiem. Może zrobię Q and A za niedługo. Słuchajcie, no przepraszam was za wszystko. Spróbuję tę serię ogarnąć. Co, Franuś? Głodny jesteś? Teraz ci dam schaba. Nie schaba, tylko tego szynkę. Franek to mój mały piesek, który się urodził. Mija to jego mama, mamy jeżyka, kota i tak dalej. No, chciałbym jeszcze raz przeprosić za wszystko. Miało być ponad kilka miesięcy temu już zrobione. W ogóle pewnie zastanawiacie się, czemu wszystko mi się zmieniło tu i wszystko, wszystkie aplikacje i tak dalej. Bo ogólnie planuję właśnie nad tym całym ogarnięciem tego. No, jeśli ktoś by chciał, to tak bardzo. Nazywam się Nubek jeden dwa trzy, ale mój prawdziwy nick, bo to jest taki nieprawdziwy, to jest dzban jeden dwa pięć zero. To możecie wysyłać, gram w Steal a Brainrot, Pole Bitwy Tytanów, Rośliny kontra Brainroty, czasem gram w Modden, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, Blox Fruit. To, no możecie sobie zobaczyć. Czasem gram w ogóle w, z kolegą w łóżko, coś tam. O, bloki jurajskie, możecie naprawdę mnie dodawać. Ja spróbuję je przyjmować.
No, ale musicie jeszcze napisać swój nick, bo mogę dodać nieprawidłową osobę. Ostatnio może być mniej odcinków, bo muszę chodzić do szkoły. A jutro będzie ostatni dzień szkoły, mam dni, dwa dni wolnego, więc mogę nagrywać odcinki. Dobra, zaraz do niego zadzwonię, więc słuchajcie. Pa. Mam nadzieję, że wybaczycie.